<laughs> Krótko cieszyłaś się władzą, raz na górze, raz na dole, raz w lewo, raz w prawo, raz tu, raz tam. Zamierzam wyplenić duch feminizmu, który tu wprowadziłaś. Don znów będzie męski. Ty zniszczyłaś czasopismo, które kocham. Ja zniszczę Ciebie. Dla innych. Zrobisz coś dla kogoś? Niemożliwe. Chyba usiądę z wrażenia. Dla kogo to zrobię? Nie wiem. Naprawdę? Dla twojego kuzyna. Nie Niedowiary. Dla Lalo? Wiesz dlaczego? Nie. Gdyby zobaczył, jak marnowałaś lata jego pracy. Lalo wie o wszystkim i zgadza się. Kłamiesz jak znud. Znam go. Nigdy by nie poparł twoich szaleństw. Bardzo się zmienił. Nie chodzi o niego, tylko o ciebie. Znowu się mylisz. Źle wybrałeś wroga. Zachowaj siły na coroczny trening kreatywny. Kiedy? Jutro. Zapomniałam. Szkolenie zaczyna się rano. W tym roku wybrałem hotel ze spa, jacuzzi i tak dalej. Wyjeżdżamy dzisiaj. Spędzimy tam całą noc? Praca, znasz takie słowo? Tak, a ty? Zdążysz na 21? Niech pomyślę. Chyba tak. Możesz wyjść? Dyrektor jest zajęty. No już? Chętnie. Wyjaśnisz mi o co chodzi? Za dużo tych niespodzianek dla mnie były miłe. Wracaj. Nie powinnaś snuć planów na mój temat bez konsultacji ze mną. Mówiliśmy o tobie ciepło, nie obawiaj się. Nie lubię być zaskakiwany. Możesz mi zaufać? Nie chodzi o zaufanie, ale za dużo tego wszystkiego. Trochę cierpliwości. Powiesz mi okay. o czym o swoich planach favor, za kilka dni. Co za różnica? Nie lubię niespodzianek. Mów. Zaczekaj. Ta jest ostatnia i cudowna. Cześć. Co się dzieje w firmie? Opowiadaj. Wszystko w porządku. Uspokoiłaś mnie. Co nowego? Zupełnie nic. Wypij herbatę i zapomnij o świecie. Dziękuję, ale nie umiem się wyłączyć. Pozwól jej. Ale w skrócie. Jutro mamy trening kreatywny. Całkiem zapomniałem. Z nerwów. Ja też. Co to takiego? Coroczne spotkanie mające zmotywować zespół. Efekt jest zwykle odwrotny. Wszyscy się stresują. Dlaczego się pakujesz? Gaston, pan dyrektor. Wynajął hotel ze spa. Wyjeżdżamy dzisiaj. Spędzimy tam noc. Nie jestem przygotowany, nie mam ubrań. Zostaniesz tutaj. Zawsze byłem obecny. Nie tym razem. Niedawno wyszedłeś ze szpitala. Ale odpada. Wyraźnie powiedziałam nie. Zadzwoń. Masz coś na basen? Kostium? Chyba tak. Siedząc przy pianinie, czułem się jak w ekstazie. Lawa ze mnie kipiała. Byłem w swoim żywiole. Pobierałeś lekcje muzyki? Kilka w dzieciństwie. Masz doświadczenie. I dobry słuch. Muszę nadrobić zaległości. Zdążysz. Tak uważasz? Dodaj mi sił. Do dzieła. Wyjeżdżamy do hotelu. Zabawa beze mnie. Nudna praca. Zadbamy o dodatkowe atrakcje. O czymś nie wiem. Nie tylko Lalo uwielbiał przyjemności. Ty też. Uczeń przerósł mistrza. Teo czeka w wozie. Skoczę do klopa. Cholerną lolę wpędzę tam w niedolę. Gdy dostanę formularze, przydzielę Państwu pokoje. Super. A wypełniliście? Tak. Z życiem. Patricio, nie znam numeru dowodu. Utrudniasz. Proszę. Doskonale. Restauracja jest tam. Spa otwieramy o ósmej rano. Śniadanie trwa do dziesiątej. Miłego pobytu. Dziękujemy. Ja się tym zajmę. Oddaj. Kto jest dyrektorem? Ty. Wokoj 102 dla Teo. Dlaczego śniada nie kończy się o 10, w innych hotelach trwa do 11? Patricio 106, od frontu. Apartament oczywiście dla mnie. Faku i Nati, szczęśliwa para, 109. Bardzo ładny pokój. 202 Victoria i Soledad. Razem? Owszem. Przykro mi. Ktoś jeszcze? Ja. Mieszkasz z Julią, 108. Nie chcę. Hotel jest pełny, wolisz spać ze mną? Jestem wicedyrektorem. Daj mi apartament. Jest mój. Nie chcę z nią spać. Nie chcesz? Chcę, ale nie mogę. Mówię przez sen. Lunatykuje. Nie szkodzi. Znowu cię dzielę. Nie chrapię. Zgoda. Zainstalujcie się. Spotkamy się w restauracji. Czyli to bagaż. Proszę go zanieść. W pokoju jest wanna. W domu mam tylko prysznic. Wzięłam rękawki, bo nie umiem pływać. Wiesz, jak wyglądają? Poza tym wzięłam kubełek i łopatkę. Od wieków nie byłam na wakacjach. W lecie też nie pojadę, bo mam mnóstwo zajęć. W łazience na pewno są małe szampony i mydełka. Wejdź! Jak ładnie! Chyba jesteśmy sąsiadami. Chyba tak. Nie sprowadzaj zbyt wielu facetów. Jestem w ciąży. Zachowujcie się cicho i spokojnie. Nigdy nic nie wiadomo. Nie wiadomo. Za pół godziny w restauracji. A potem do łóżeczka. Jakie wielkie. Jeszcze nie teraz. Zatkało go, naprawdę? Pokój wam odpowiada. Bardzo trudno o lepszy. Chciałem uczcić Wasze zaręczyny. Dać wam prezent ślubny. Niektórzy dobrze nam życzą. Zawsze i wszędzie popieram miłość. Grasz we właściwym zespole. Przykro mi, że obok mieszka Lola. Co robić? Odwdzięczę ci się. Czekam. Spróbuj, pycha. Lekko, który prosiłeś, nikt nie patrzy. Dzięki.

Wiele się czujesz, tak brzmi miłość. Porto azanela, pęknięna. Rosa dan. Helso, que apaga Uważaj. Moja kochana. Pięknie to wygląda. Zależy mi na spokojnej atmosferze i Twoim zdrowiu. Jestem spokojny. Nie możesz się denerwować. Gdy się poznaliśmy, ty byłaś spięta. Nie przemęczaj się. Moje serce wali jak młotem. Tak mocno? Masz tachykardię? Z miłości. Zaraz, co? Tutaj. Nie rób tak. Mogę znacznie więcej. Wiem, ale musimy odpocząć. Nic z tego. Przeprowadzę na tobie bisekcję. Co? Bisekcję, to znaczy? Mam pewien instrument. Instrument przypomina mi o szpitalu i kroplówkach. To się fatalnie kojarzy. Zrobimy to ostrożnie. Nie lubię ostrożnie. Kobieta wamp, zaopiekuję się Tobą. Bardzo proszę. Po takiej kolacji mogę spokojnie umrzeć. Nigdy nie jadłam kalmarów. Spróbuj, będą ci smakowały. Zrujnują mnie. Tyle płacę za czynsz. Lubisz owoce morza? Uwielbiam. Zachowajcie, umiar to afrodyzjaki. Po co nam umiar? Nie jesz? Nie lubię owoców morza. Przecież lubi sushi. Moja droga, ryby to nie owoce morza. Są różne rodzaje sushi. Gaston nie wiedział, że Lola ma uczulenie na owoce morza, ale szczęście mu sprzyjało. Wszystko w porządku? Jak najbardziej. Sprawa śniadania została załatwiona. Jestem wdzięczny. A co z naszą małą prośbą? A propos nocy? Bez obaw. Wszystko gotowe. Piekło już czeka.